Dzień dobry. Dawno mnie tutaj nie było, ale postanowiłem nagrywać dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokażę wam moją ciężarówkę, jak się zmieniła. Jeżeli ktoś śledzi tam Instagrama albo Facebooka, no to tam widział. A jeżeli ktoś tylko na YouTubie tutaj mnie oglądał, wszystko pokażę, zademonstruję. Chociaż jeszcze tutaj mam te, bo z zewnątrz jest zrobiona tak trochę, a środek to tutaj nie ma zbytnio szału, bo czekam, mam zamówione podłogi. I nie wiem, za jakieś dwa trzy tygodnie powinny być gotowe. Ale co? No ale pokażę wam. Tyle będę mógł, tyle wam pokażę. No i sobie czekam tu właśnie w Rotterdamie na prom do Hull. Tu już stoi gościu, który wpuszcza ciężarówki na prom. Także wjeżdżamy, dostajemy kajutę, kolację, śniadanie i w nocy spanie. <laughs> No, także on będzie płynął całą noc, rano będziemy w Hull. I no i ogień na rozładunek, bo miałem w sumie wczoraj płynąć, ale niestety nie zdążyłem. Także wczoraj nie zdążyłem na prom, bo dosyć późno mnie załadowali w Gdańsku. Eee, awizacja była chyba na jedenastą, ta, na jedenastą. Żeby dojechać tam do załadunku z bazy, no to musiałem poświęcić na to godzinę, czyli o dziesiątej ruszyłem. Nim mnie załadowali, zrobiłem odprawę celną, to już była godzina szesnasta. No i nim dojechałem do granicy, no to czasu pracy mi zabrakło. I ruszałem z granicy, to tutaj do tego, do portu z Kołbaskowa to jest tak dziesięć godzin jazdy. Dwie pauzy po drodze i co? No i nie zdążyłem. Miałem być do dwudziestej trzydzieści, tak mi pani, co tam bilety załatwiała, powiedziała. Byłem dwudziesta dwadzieścia już po ptakach, a dzisiaj dostałem bilet, no to że ten na bilecie było, że o dwudziestej trzydzieści odpływa. Także już od samego początku byłem skazany na porażkę. Ale nic się nie stało, bo i tak mam na poniedziałek rozładunek. A dzisiaj mamy już niedzielę, wczoraj była sobota. No tylko tyle, że, że jakbym wczoraj przepłynął, to bym sobie zrobił pauzę dwadzieścia cztery dzisiaj, czyli w niedzielę. I po tej dwadzieścia cztery bym sobie ruszył już na rozładunek, to wszystko ogarnął i sobie spokojnie wrócił do domu. A, a tak to po prostu, no co, jutro przypłynę, Pojadę na rozładunek, wtedy się załaduję do, do domu, no i do, do czwartku, bo w czwartek mi się kończy czas tygodniowy, no do czwartku nie dam rady wrócić bez tej pauzy dwadzieścia cztery. Także no chyba, żeby coś tam naprawdę było sprawnie się, się ułożyła robota, no to może bym wrócił bez tej pauzy dwadzieścia cztery, ale w co wątpię. Także co, będę musiał jeszcze dwadzieścia cztery z czwartku na piątek już zrobić. No i pewnie piątek, sobota w domu, nie? Także nie jest źle. Także jestem na promie. To jest moja kabina. O, tutaj. Co my tu mamy? Piwko. Herbata, mleko, kawa rozpuszczalna, chipsy, jakieś ciastka, czajniczek, dwa łóżka, widok na morze. Także pozmieniało się tu troszeczkę, bo ja tu ostatni raz to chyba z trzy albo cztery lata temu płynąłem i, i, i nie było aż tak fajnie. Czy nawet tak odświeżone są te kabiny. Bo, bo wcześniej tutaj było trochę tak obskurnie to wszystko wyglądało. Dostawało się w ogóle kabiny bez okna i, i no i tak, nie wiem, nie podobało mi się, ale było fajnie, bo prom jest duży i, i można po prostu po nim pochodzić. No wcześniej przed kowidem to były tutaj jakieś atrakcje, jakieś tam zespoły grały wieczorem, a teraz nic nie ma, nie? Tutaj byłem akurat, się przechodziłem po, po statku i, i spotkałem tam, nie wiem, kogoś z obsługi. Tam mnie zagadał i się pytał, czy ja że tam z nim gadałem, mówię, a to kolega z Polski pewnie. Ja mówię, no tak. No i, i nie wiem skąd on to wiedział, ale zgadł. A że on z Hiszpanii. Myśmy chwilę pogadali. Mówi także, że teraz jest lipa, bo przez COVID to tam chyba ma piętnastu pasażerów zwykłych i, i siedemdziesięciu kierowców, nie? Także, ale fajnie, spokój, nikt nie trzaska drzwiami. A normalnie tutaj zawsze drzwiami trzaskają. Spać nie idzie, to ktoś łazi. A dzisiaj można odpocząć. Także ja już idę spać, jest godzina, nie wiem, dwudziesta pierwsza, coś koło dwudziestej drugiej. A o której? O szóstej rano. Szósta? Szósta naszego, no czyli siódma, nie. Siódma naszego, szósta angielskiego czasu jest ten śniadanie. Także mało spania mi zostało. <laughs> Jestem w Newcastle, północnej Anglii. No i czekam tutaj na ulicy na rozładunek. Byłem już z samego rana. Ale co? Ale awizacja dopiero na piętnastą, także o piętnastej mnie zdejmą. I jadę do Leeds ładować coś na Londyn. I tak właśnie wygląda jazda po Anglii. Ja wam powiem, jeszcze kilka tygodni temu fajnie się tutaj jeździło, bo był mały ruch, były obostrzenia, a Anglicy byli zamknięci w swoich domach, bali się wychodzić. I, no i fajnie się jeździło. Na razie Google Maps mi pokazuje, że wszystko jest przejezdne, wszystkie drogi na niebiesko. Ale to jest oczywiście taka mała ściema. Bo jak się coś wydarzy, to dopiero jak staniesz w korku, no to jej się przypomni, a tu był korek, zapomniała. Ach, jo. Nie no, najgorzej jest w weekend już tak pod, pod ten. Ostatnio jak jechałem w piątek, no to drogę, którą trzy godziny pokonywałem, no to zajęło mi to pięć godzin. Oni sobie robią korek z niczego, nie? Schodzi na przykład ten lewy pas na zjazd, ale wszystkie cztery pasy stoją. Nie wiem dlaczego. Bo oni muszą popatrzeć, co się dzieje, czy... Nie wiem, no Anglicy to są po prostu tacy dziwny, taki specyficzny naród. O, jestem na promie już, znaczy to już jest koniec akurat przeprawy. Już jestem w Calais. Co, i teraz jedziemy do Antwerpii. Także jak ktoś tutaj obserwuje mojego Instagrama, to tam już coś słyszał. I, i tam mówiłem, że właśnie opowiem całą historię na YouTubie. Eee, i no i jakoś dzisiaj jest, który dzisiaj jest? jedenasty już. jedenasty czerwiec, także równo miesiąc temu wylądowałem na sorze. Z silnymi bólami brzucha. Była, nie wiem, trzecia, może czwarta tam nad ranem. Akurat tyle szczęścia, że to akurat się wydarzyło o tej godzinie, bo o szóstej rano miałem jechać e, już na bazę, bo w trasę jechałem. No i co? No i tam o trzeciej czy czwartej nad ranem się obudziłem. No i strasznie mnie brzuch bolał, no myślałem, że zejdę, nie? No i tam dużo nie myślałem, wsiadłem w osobówkę i pojechałem na S O R. I... I co? I proszę Państwa, przyjęła mnie pani na sorze. Eee, no i mnie taki ból tam złapał. No myślałem, że po suficie zacznę chodzić, nie?
No, ja mówię, że tej lekarce, że mi da coś przeciwbólowego, nie? O, a to pana tak boli? Ja mówię, nie, no ja zaraz tu zejdę, nie? Nie dość, że no nie mogłem, no nie wiem, no nie mogłem sobie znaleźć takiego miejsca, czy siedzące, czy leżące, czy no nie wiem, na rękach stanąć, żeby nie bolało. No nie było takiej opcji. Każdy ruch to był ból. No ze mnie aż pot leciał, nie? Ja byłem cały mokry. No i dostałem dwa zastrzyki w tupsko. No ale zero. W ogóle zero reakcji organizmu, nie? No i co? No i później tam dostałem skierowanie już na szpital. Eee, w szpitalu właśnie na oddziale S O R-u. No mnie przyjęli, pobrali krew. Eee, jakąś kroplówkę mi podali, wtedy U S G zrobili, rentgen, znowu tam jakaś kroplóweczka, no łaziłem w tam i z powrotem, nie? I, i co? I, i w jakimś tam czasie woła mnie lekarka i mówi, że do gabinetu tam przyszedłem do tej lekarki i ona mówi, że, że po prostu no wszystkie wyniki są dobre, wszystko jest okej. A ja mówię, no ale no nie mogę, nie? No ja nie mogę ani usiąść, ani stać, ja mówię, ja muszę chodzić, to jeszcze jakoś ten ból tam jakoś rozchodzę, nie? No to nam mówi, nie wiem, czy to, czy to był tomograf, czy, czy, czy rezonans, no nie, nie pamiętam, no ale coś w tym stylu, nie? I łóżko i wtedy taki pierścień się przesuwał nad, nad yy, właśnie człowiekiem, nie? No i tam mnie wzięli, zrobili to, wróciłem sobie na S O R. Siedzę na krzesełkach, no już w ogóle, no nie wiem ile tam siedziałem, może z pięć minut, to taki ból mnie złapał. Wchodzę do gabinetu, mówię im, że, że chcę coś przeciwbólowego, nie? I ta lekarz mówi, że on się mną nie zajmuje, że tam dalej jest ta moja lekarka, nie? To idę tam dalej, patrzę, tam pełno ludzi przy, przy, przy komputerze, nie? Ja już chodzę tak ledwo na nogach. I, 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 no i mówię im, że chciałbym coś przeciwbólowego, bo no ja już nie daję rady, nie? A oni to, a jak pan się nazywa? Ja mówię, no Lezner. I wszyscy takie oczy wywalili. I, i od razu, nie? Ekspresowa obsługa. Pan siada, a najlepiej pan się już położy tutaj na łóżko, już dajemy coś przeciwbólowego. Ja mówię, nie, najpierw przeciwbólowe. Ja mówię, i wtedy mogę się położyć, bo ja się nie ruszam stąd, nie ruszę się, ja nie mogę ani usiąść, ani się położyć, nie? Taki ból po prostu. No to tam szybko mi dali przeciwbólowe, łóżeczko i szybciutko na operację. No, jak się okazało, to miałem dziurę w żołądku wielkości palca.
Yy, która była... Yy, to był wrzód. Wrzód na żołądku, który pękł. Zrobiła się dziura i już wszystko to, co było w żołądku, zaczęło się przedostawać już do organów, już do miednicy. No jak mnie tam operowali, no to jak tam się rodzina dowiadywała, no to już tam byłem w stanie takim ciężkim dosyć. Ale wszystko się udało, na szczęście. I, i po prostu od czego to się wzięło? Od pracy, od mojego stylu życia, od jedzenia głównie. No po prostu człowiek rano jak wstaje, powinien zjeść to śniadanie, później obiadek, kolację, tak? A tutaj przeważnie moje życie wyglądało tak, że jak rano wstawał, kawa, papierosek, jedziemy, znowu tam kawka, papierosek. I, i jeżeli ja tam o ósmej wstałem, no to nie wiem, może tam pierwszy posiłek o piętnastej, o szesnastej zjadłem. No i wtedy co dalej? Kawa, papierosek, kawa, papierosek, energetyczek. No i w, no i w sumie do wieczora może jeden posiłek zjadłem, mam już tam jakąś lekką kolację jeszcze wieczorem. I, i, no i się wyhodowało, wyhodowałem sobie takiego po prostu wrzoda, który pęknął. Tyle mojego właśnie szczęścia, że to się stało w domu, nie w trasie, bo teraz nim ja bym się zdecydował na karetkę, nim ja bym po prostu w ogóle podjął jakieś działania. Bo jeżeli to by mnie zaczęło boleć, to na pewno bym zaczął przyjmować jakieś, nie wiem, tabletki przeciwbólowe. Później jak to by nie dało rady, no już bym nie mógł, bo to już naprawdę był taki silny ból. Już miałem ostatnio w lutym, skręciłem nogę w kostce. Nie dość, że ona była skręcona, to jeszcze była złamana jedna kość. To był ból nie do wytrzymania, ale w ogóle to nie był ból porównywalny z tym, co miałem teraz ostatnio, nie? Także nim bym tą karetkę wezwał, oni mnie do szpitala przewieźli, nim oni by zdiagnozowali, o co, co, co tam jest. To nie wiem, nie, no podejrzewam, że mogłoby być już za późno, nie? Już byśmy tutaj sobie, po prostu nie nagrywał tego filmu. No ale wszystko skończyło się dobrze. Także teraz mam dietę, dietę lekkostrawną, żadnych przypraw. No już schudłem dziesięć kilo, bo po prostu nie jem. Nie jem, bo to jedzenie musi być gotowane na parze. Jeżeli robię sobie kurczaka, on mi śmierdzi. No, no i nie mogę go zjeść. Tu jakiś czas na początku piłem takie, w, nie wiem, jogurty, coś takiego, no płyny po prostu takie medyczne, które zastępują posiłki. Ale po, małe, to, to były małe, no jak jogurt, no nie wiem, dwieście gram. Dosyć drogie. No chyba za czteropak wychodziło czterdzieści złotych. Gdzie taki czteropak wystarczał, no nie wiem, na jeden dzień praktycznie. No ale tutaj sobie znalazłem e, W internecie, zresztą też się do mnie odezwali i, i, i to mi było w sumie na rękę, bo firma, która właśnie tutaj, yy, firma, która tutaj, dobra, stop. A i zapomniałem jeszcze dodać, że osiemnaście godzin to na samym sorze dreptałem sobie, nie? Zanim mnie zdiagnozowali, co mi jest. Eee, no i co? No i sobie tak prawie tydzień w szpitalu poleżałem, nie? Jeszcze bez telewizora, bez niczego, bo tam wiadomo, po operacji to nie wiem, no musiał być, musiało być dosyć słabo, bo cały czas byłem w pokoju najbliżej pielęgniarek, cały czas drzwi były otwarte, żadnego telewizora, nic. I, no i od rana do nocy kroplówki, antybiotyki plus przeciwbólowe. I tak cały dzień przez, no przez pięć dni, bo we wtorek mnie przyjęli, a, a w niedzielę mnie wypuścili, ale też tylko wypuścili mnie pod warunkiem takim, że akurat miałem blisko do szpitala, bo byłem, ja mam ile tam? No osobówką to mam trzy minuty, jestem w szpitalu, tak? No, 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 no i też yy, powiedzieli, że jeżeli coś by się działo, no to od razu tam na nic nie czekać, tylko od razu jechać na S O R do szpitala i, i, i wtedy już będę od razu przyjęty, gdyby się coś tam skomplikowało, nie? No i później tydzień w domu sobie poleżałem. No i po dwóch tygodniach wróciłem do, do jazdy. Ten pierwszy tydzień to, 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 to było po prostu tak trochę ciężko, nie? To tak się i, i, i tutaj wytrzymać ten cały dzień. Po prostu wytrzymać ten cały dzień za kierownicą. No i później drugim problemem było robienie sobie obiadu. Yy, posiłków. Znaczy no, jak tam śniadanie sobie robiłem, to nie było problemu, bo co tam, kanapki, jakaś herbata i grało, nie? Gorzej właśnie było z obiadem, bo no musiałem to wszystko robić na parze. Kupiłem sobie garnki do gotowania na parze. No ale co z tego? Pierwsze to trochę czasu zajmowało, a drugie, no nie dało się <laughs> tego jeść. Nie mogłem używać przypraw. Ale znalazłem po prostu rozwiązanie, które stosuję cały czas. I, i, no i chyba będę to stosował, bo nie mogę sobie teraz pozwolić na to, żebym znowu doprowadził się do tego stanu, tak? Czyli muszę mieć regularne posiłki. A wiadomo, nie zawsze w tej pracy jest czas na to, żeby sobie zrobić, żeby jeść regularnie, tak? Ale mam coś. Także o tym za chwilę. Dobrze, i teraz Wam pokażę, czym zastąpiłem mój po prostu niedobór <laughs> pokarmu w dzień. Także jest to Y-Food.
Są akurat mam drinki, napoje. E, czekajcie, czekajcie, pokażę wam to. Dobra, idziemy. Tutaj mam takie napoje, proszę państwa. Wszystkie są dobre w smaku. Eee, mamy też, oj, przepraszam, przepraszam. Mamy też batony do tego, które są przepyszne. Po prostu batony podeszły mi ee, no całkowicie, nie? No już nie, nie doczekały tutaj do publikacji filmu, bo je wszystkie wciągnąłem. Ale co jeszcze mamy? Mamy jeszcze puder. To mam. W shakerku sobie rozrabiamy, dodajemy do tego wodę i nic więcej nie potrzeba. I to już jest gotowy posiłek. Eee, cały czas to stosuję, jak na razie jest wszystko ok. I, i, no i co? No i na razie no nie jest to sponsorowane przez nikogo. Także to nie jest, że mi ktoś zapłacił za to, żebym ja to po prostu reklamował. Po prostu dostałem to w pewnym momencie, gdy, gdy naprawdę szukałem już jakiegoś yy, posiłku medycznego, bo stosowałem posiłki medyczne, tylko one były zbyt drogie, bo tam chyba wychodziło za, za cztery buteleczki około pięćdziesiąt złotych. Ej, co jest z tym telefonem? Zjeżdża. No i, i, i po prostu czekajcie, muszę inaczej usiąść, bo ja tutaj coś dzisiaj tak słabiutko to mi idzie dzisiaj. I, i miałem te, te drinki medyczne, ale to po prostu za, za drogo wychodziło. Wychodziło pięćdziesiąt złotych za sztukę, co starczało na praktycznie jeden dzień. A, a tutaj wychodzi za e, cztery te buteleczki, one są po pół litra, plus jeszcze cztery, bo dostałem takie dwie, dwa, dwa, dwa takie kartony z buteleczkami. Czyli tu macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć litrów w buteleczkach. Eee, co jeszcze do tego mamy? Batony. Nie pamiętam już ile tam było. Eee, no i ten puder, tak, z shakerem. I, i to wychodziło, Boże, no nie pamiętam, sto trzydzieści chyba złote, coś takiego. Czy sto czterdzieści, no nie wiem. W każdym bądź razie, jeżeli sobie wejdziecie na ich stronę YFood, to tam sobie zaznaczacie, co chcecie, wpisujecie w kod Lezner dziesięć i macie dziesięć procent zniżki tutaj na to jedzenie. Także polecam to każdemu, kto chce zadbać o to, żeby po prostu no nie doprowadzić się do takiego stanu, jak ja się doprowadziłem, bo nie jest to nic miłego. No i, i no moje tyle było szczęście, że akurat no byłem na miejscu w domu, tak, i, i, i szybko zjawiłem się w szpitalu. Ale wiadomo, nie każdy może mieć takie szczęście, także Nie namawiam was do niczego, no ale jeżeli ktoś chce spróbować, no to warto, polecam to. Ej, no wy mi nic nie mówicie, przecież ja liczyć nie potrafię, nie? Ja tutaj cały czas mówię, że cztery buteleczki, dwa opakowania, ale to jest nieprawda, proszę. Bo tu jest pięć buteleczek, no tylko jała. Już została wypita, ją wyrzuciłem. Druga rzecz. Mówiłem, że wam pokażę ciężarówkę. Nikt mi nie przypomina o tym. No to co? No to zaraz wam pokażę, tak? Akurat w świetle nocy go może tutaj zademonstrujemy ją. No lepiej wygląda w nocy niż w dzień. Znaczy w dzień też jest fajnie, ale w nocy mi się bardziej podoba. <laughs> Ej, ej. Także u mnie tutaj telewizorek. Wszystko oczywiście w LEDach, na czerwono. Tam są też z przodu LEDy. Już mam okno zasłonięte, bo idę spać. Tutaj jest podłoga też podświetlana LEDami. Proszę bardzo, proszę Państwa. Tutaj ledziuszki. Fotel kierowcy jest obracany. Nie, nie tu, tutaj, o. Tak. Fotel jest obracany. No łóżko już jest przygotowane do spania, zaraz idę spać. Tutaj tablica LEDowa. Dobrze, teraz idziemy zobaczyć, jak to wygląda na zewnątrz, proszę Państwa. My tutaj stoimy na autochofiku, bo ja tutaj po prostu byle gdzie nie staję, żeby później się nie obudzić zdziwionym. Czekajcie, muszę buty ubrać. Nie jest takie proste wyjść. O! Także takie tam Volvo z chłodnią. Ogólnie nic szczególnego. A, trochę lampek. O, koła są do pomalowania jeszcze.